Zadowolony bardzo z tempa. Mówię, że to jest najciężej wywalczone czwarte miejsce chyba w mojej karierze. Naprawdę cały czas w zasadzie o dziesiątej sekundy. No i na tym przedostatnim odcinku specjalnym no, gdzieś tam widzieliśmy jakiś cień szansy, żeby dogonić Grześka, żeby wskoczyć na podium. A pojechaliśmy wszystko, co mogliśmy, ale niestety oczywiście przy takim tempie zdarzają się błędziki. Wypadliśmy, zakręciliśmy się, cofanie, no i uciekło tam parę sekund, ale, ale naprawdę z tempa jestem zachwycony. E, samochód wyśmienicie, bez absolutnie najmniejszej awarii. No i to, co wszyscy mówią, opony Pirelli też y, dają radę. Naprawdę świetny feeling w środku w aucie, no i ach, świetny rajd.
Teraz będąc na mecie, jak możesz porównać te opony Pirelli i te, które wcześniej używałeś?
A jak porównać opony? Ja myślę, że to jest tak, że na koniec czas na odcinku będzie bardzo podobny, natomiast mi się bardziej podoba osobiście feeling w samochodzie. Opona jest troszkę bardziej precyzyjna, w związku z tym auto, a jak dla mnie przynajmniej trochę lepiej, szybciej reaguje na kierownicę i to jest coś, co ja po prostu lubię.